Bo to jest jakoś tak, tak jak ci mówiłem wczoraj, tam wieczorem, jak żeśmy tam nagrywali, że to chodzi o to, żeby one były jakieś takie bokiem, te rekolekcje. Ja nie wiem do końca, co to znaczy, ale żeby były takie, żeby nie było tak, że jest taka treść i że to tak się słyszy i że jest takie, że mi się zmienia. Że wiem, że o, w ogóle, ale będzie coś takiego nadzwyczajnego i usłyszałem i, i mi się teraz coś wywróci jakby. Że to jest trochę tak jak na drodze krzyżowej, że tak się po prostu idzie i tak się tylko mija te stacje i tak się mija i tak się patrzy i tak się wydaje, ee, takie, że nie wiadomo w sumie co. A żeby właśnie w tym nie wiadomo co, żeby zobaczyć Pana Jezusa, żeby łaska siadła, żeby jak cokolwiek się dzieje, o czymkolwiek się słyszy, to jakby oczy się ogniskują na Nim. Ja nie wiem, jak to zrobić, żeby to osiągnąć, ale jakby o to chodzi, żeby było w tych rekolekcjach tak. Żeby nie było tak, to się całkiem obróciło, żeby, yy, no właśnie, żeby było inaczej, żeby było tak po cichu. Czy tam cokolwiek. No. No.